Ja to w sumie jeszcze dojdziemy. Tak, raz.
Przechyl trochę w lewo. On został.
Ciepło, grzeje.
Żebyś poczekaj zanim ktoś przyjedzie następny.
Uważaj.
Oj. To i w co my później tam wsiądziemy?
No będzie się przysiądziemy w trójkę i
Tak cały dzień będzie sobie jeździć?
Może
No, bez sensu, ile pieniędzy.
Otworzyć następny jest jutro, jutro wszystko regularnie. A jutro też żadnych nie może.
Nic nie mów, bo się wszystko nagrywa.
Bez sens.
Przyjedziemy, nie?
Ta stabilizacja obrazu to nie bardzo.
Mi się najbardziej te tablice podobają. Tylko żeby tego nie poniszczyli. Ciekawe, jak to w słońcu będzie widać.
Już jedzie. Myślałem, że to żurek nie poczeka.
Przyjedzie następny. Uśmiechnij się, tak, tak.
Już biegną na tramwaje.
Już się zaczęło, widzisz. Zjeść kanapkę w darmowej linii.
Co oni tutaj kurde część tylko tej dyskoteki wyburzyli? Myślałem, że wszystko. Burzą.
Masz tam
Smacznego.
Mini twista z łóżkiem si.
Burżuazja.
Burżuazja.
Przystanek Portowa Aleja.
Dopiero
No, chyba się
To jeszcze 12 chyba?
Wiesz, ile ten film będzie ważył?
Około 100 mega.
Co?
Około 100-200 mega.
Chyba oszalałeś.
To jest kompresor.
Nagrywasz HD, tak? To będzie więcej ważył.
Ona
Obciążenie jest.
Na YouTube'a ile można maksymalnie?
Co?
Na YouTube'a ile maksymalnie?
Skompresujesz.
No, bo dzisiaj wytarłam. Ten stary, ten inny?
No,
Aha, ten stary.
Tu jest przesada.
Ładne, Nie,
Nie,
no tak, ale znowu spróbuję Matejki.
Okej. Oni z bankiem współpracują?
No?
Tak.
Specjalny jakiś tam bilet, karta miesięczna.
bardzo.
Ty pilnuj torby. Weź ją tutaj.
O, widziałeś?
Asiur.
Ten? Chuj, to z tego forum?
Tak? Też. Nie mam pojęcia, kto to.
Ale zajebisty. Jak fotki oglądał, to byłem po prostu... Co?
Przecież to się nagrywa, wiesz. A, reklamy najważniejsze. Kobylarnia, Gotowski.
Co oni tu robili?
Kobylarnia robiła drogi. Gotowski most. Zobacz, już chwilówki idą. <laughs> Po lewej stronie już rozdają lotki. Ja nie wiem. Kurde, szkoda Pawłowskiego. Zgadałem się z nim, żebyśmy się tutaj umówili i gdzieś po las zadzwonił.
To się z nim w ogóle nie widziałeś?
Ja go widziałem, on mnie nie widział.
Następny
I potem do mnie dzwonił.
Fosza. Opera.
Następny przystanek Fosza?
Na jaki?
On się nie zatrzymuje na drugich Garbarach?
Na Garbarach? Ja wsiadłem w trójkę, myślałem, że na Garbarach wysiądę.
No wysiądziesz, tutaj są Garbary.
Ale z trójki nie, pojechałem prosto.
<laughs> Dalej sobie pojechać na rondo. No, nasza ekipa się już rozładowuje. Ty, już następny jedzie. Ładnie częstotliwość mają, ty. Lepiej jak trójka.
Bo krótka ta trasa jest.
No, ale ty no, lepiej jak trójka jeżdżą. O, ITS-y. Priorytet na skrzyżowaniu.
Garbary.
No, serio? O rety. Nasze bydgoskie tramwaje. No ronda Jagiellonów nagra. Ty, a to rzeczywiście ty. Tu już mam 1 giga pamięci zużyte. Mówiłem, że tu się zatrzyma.
Po lewo, nagraj, nagraj.
Mówiłem, że się tutaj zatrzyma.
A bilety są? Ciekawe, czy skasuję.
Dobra, do ronda nagram i tyle.
Nie, jedziemy do końca.
No ale to i tak nie będę nagrywał, po co? Tu inwestycja się kończy dalej do opery, nie? Przebiegał, ale...
Garbary.
Nieładnie. O, ten też asior dobry. O ile ludzi w ogóle z tego forum, szok.
Następny przystanek Fosza. Opera.
No i dalej było wiele.
I tutaj się kończy inwestycja, drodzy Państwo. Zapraszamy na kolejne moje filmiki.
Znaczy twarz mieć swoją, no to jest cicho. Zobacz. Co ty?
Serdecznie pozdrawiam. Iwan Racing.
Taka dyskusja. Dobra. Kończymy. Jest Fosza, jest opera.
Koniec inwestycji. Kończymy ten film.
Dziękujemy. Pa.